Zamordowani w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, odnalezieni, przywróceni i poznani z imion i nazwisk w dwa tysiące szesnastym. Slajd. Pokrótce przedstawię skład ekspedycji terenowej. Fundacja Niezłomni zajmuje się, jak Państwo wiedzą, poszukiwaniami ukrytych miejsc pochówków żołnierzy wyklętych i cywilnych ofiar komunistycznego terroru. W skład fundacji, w skład ekipy naukowców, którzy badają, którzy badają, prowadzą badania, wchodzą archeolodzy, antropolodzy, genetycy, osoby prowadzące, historycy prowadzący kwerendy, archeolog. W przypadku akurat Łodzisk był obecny pani, była obecna pani archeolog magister Joanna Jarzęcka-Stąporek, pani antropolog doktor Zofia Łubocka, pan archeolog Mariusz Kociński, pan archeolog Piotr Kalka, technik Jakub Cichocki, ja i kwerendę historyczną we wszystkich przypadkach naszych poszukiwań prowadzi pan Robert Wyrostkiewicz. Dlaczego tu się znaleźliśmy i dlaczego prowadziliśmy badania w Łodziskach? Otóż zdarzyło się tak, że pan Jacek Karczewski, który, z którym znamy się z racji wspólnych zainteresowań w związku z żołnierzami wyklętymi, zwrócił się do nas z informacją, przekazał nam informację o tym, że w łodziskim lesie znajduje się mogiła, w której prawdopodobnie leżą zamordowani żołnierze wyklęci, członkowie podziemia antykomunistycznego, czy też cywilne ofiary komunistycznej zbrodni. Tego jeszcze w tamtej chwili nie wiedzieliśmy, w chwili przekazywania tej informacji. A informację tą uzyskał pan Jacek Karczewski od pana Józefa Głażewskiego, obecnego tutaj świadka tamtej zbrodni. Myślę, że nikt lepiej nie opowie o tym, co widział i jaki początek miała ta historia, niż właśnie sam świadek, pan Józef Głażewski, którego jeszcze raz serdecznie witam i proszę o opowiedzenie historii, którą siedemdziesiąt lat temu widział wraz ze swoim ojcem w łodziskim lesie. Proszę. Proszę bardzo.
Raz, raz.
Mam się oznajmić, czy nie?
Proszę, proszę, proszę opowiedzieć historię.
Aha, ale siebie oznajmić?
Nie, to już wiem. Tak, już przedstawiłem pana. Proszę opowiedzieć, co pan widział w łodziskim lesie.
Tak. Proszę Państwa, ja mając lat koło dziesięciu, no jeszcze nie miałem dziesięć, ale koło dziesięciu lat, bo jestem trzydziesty siódmy rocznik. Proszę Państwa, poszłem z ojcem do lasu, żeby trochę uzbierać drzewa. No jeszcze takie suszki wynosili, bo nie można było wjechać, bo to było surowo przykazane i tak dalej. No i ojciec chciał papierosa zapalić, mówił, to w lesie nie będę palił, tylko na to górę wejdziemy, tam to sobie zapalę. I tak dalej. No i ojciec zapalił, ale to jest, do tej co Ostrołęka, Myszyniec, to jest no, około trzystu metrów, no tak może. Myśmy widzieli samochód Lublin. Jechał z Ostrołęki i siedziało na tym samochodzie z jednej strony. No nie mogę tak dokładnie powiedzieć, czy siedziało pięciu, czy sześciu, czy coś, bo siedzieli z giwerami, widać było dokładnie. I tak dalej. No i wjechali zaraz kilometr dalej, to jest miejscowość Łodziska, kiedyś stara stacja była, a teraz Borowik jest, no. I tam wjechali do tego lasu i myśmy akurat na tej górze siedzieli, myśmy zauważyli, że ten samochód tam wjeżdża i tak dalej w ogóle. Wjechał do tego lasu, no i tych czterech czy pięciu, no bo już tak dokładnie nie mogę powiedzieć, ale chyba pięciu. Zeszło z tego samochodu, no i czterech za nimi z tymi giwerami do lasu, w bok i tak dalej, z tej leni. I tam jakiś czas, no tak może trwało dwadzieścia minut, może więcej, no, no bo zegarka jeszcze nie mieli i tak dalej. Proszę Państwa, i to było cicho, a później odezwali się strzały.
Pojedyncze. To było cztery czy pięć tych strzałów, no chyba tak, chyba tak koło pięciu. Tak, i proszę pana, przycichło trochę, jakieś pięć minut po tych y, pięciu strzałach czy tam coś, to taka seria z automatu, czy z pepeszki, czy coś, no nie mogę powiedzieć dokładnie. Poszła i tak dalej. Trwało to może z pół godziny, może, może więcej, no nie wiem dokładnie. I proszę państwa, wyszli tych czterech czy tam pięciu do samochodu, wsiedli na samochód, wycofali do tyłu i z powrotem tą samą drogą, którą wjechali, to pojechali do Ostrołęki. Tośmy na tej górze siedzieli, patrzyli, jak szosę jechali, tylko siedziało czterech czy pięciu na samochodzie, a reszty nie było już na samochodzie. I bardzo przepraszam za to, bo ja nie dosłyszę dokładnie i tak dalej, nie mogę tak dużo opowiadać i tak dalej w ogóle. Bardzo bym chciał Państwu za to liczne przybycie podziękować. Dziękuję serdecznie.
To my dziękujemy panie Józefie za tą relację i to, to my dziękujemy za tą relację, panie Józefie, i za te siedemdziesiąt lat, których, w ciągu których pan strzegł tego miejsca i pamięci o tym miejscu, bo dzięki panu możemy się tutaj...
Proszę. Ja mogę jeszcze opowiedzieć później tam, co, jak, jakim tam pielęgnował, jak to, ale to za jakiś czas.
Dobrze. Rozumiem. Dobrze, to opowiemy, tak, bo my tutaj przedstawimy prezentację i proszę.
Tak.
Yy, Szanowni Państwo, więc yy, mając relację bezpośredniego świadka tamtych wydarzeń, yy, można, mogliśmy domyślać się, kogo możemy szukać. Na podstawie kwerendy historycznej wytypowaliśmy pięć nazwisk, ale zanim przejdę do szczegółów, przedstawię krótko tło historyczne tamtego okresu, tamtych, tam, tamtego okresu w historii Polski, w historii Kurpiowszczyzny, bardzo pobieżnie. Te pięć osób padło ofiarą akcji tak zwanej przeciwbandyckiej. Była to akcja wymierzona tu na Kurpiowszczyźnie w szeroko rozumiane podziemie antykomunistyczne. Była obliczona na złamanie oporu ludności cywilnej, na oczywiście fizyczną likwidację podziemia niepodległościowego, które tu było bardzo silne. W tamtym okresie oblicza się, że około pięciu tysięcy partyzantów operowało na terenie Kurpiowszczyzny. Silne były oddziały Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, Narodowych Sił Zbrojnych, W I N-u. Tych organizacji było kilka.
I w ramach takiej tej akcji przeciwbandyckiej, która była akcją wojskową, akcją wyłapywania, walki zbrojnej, obław na oddziały partyzanckie, zostali ujęci, zostali ujęci ci ludzie, których ekshumowaliśmy w Łodziskach. W ramach tej akcji i schwytanych, oskarżonych sądził sąd w Siedlcach, który na wyjazdowej sesji właśnie w Ostrołęce pod przewodnictwem sędziego Witolda Smoczyka i oskarżyciela publicznego Ireneusza Wolińskiego e, oskarżał, skazywał w trybie doraźnym, najczęściej z paragrafu dwieście pięćdziesiąt dziewięć o przestępstwach szczególnie niebezpiecznych w okresie odbudowy państwa polskiego, e, najczęściej na karę śmierci, na karę długoletnich więzień. Sąd charakteryzował się tym, że w pełnej komitywie kooperacji, krótko, bez zbędnych ceregieli ogłaszano wyrok. Prokurator żądał kary śmierci, sędzia do tego żądania oczywiście się przychylał i sama kara śmierci była wykonywana bardzo szybko. W przypadku tych skazanych, czyli Ludwika Trzcińskiego, Dominika Trzcińskiego, Antoniego Gnozy, Bolesława Lisa i Bronisła- Władysława Prusaczyka. Wyrok zapadł tego samego dnia, w którym została, został, została wykonana egzekucja, czyli pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Proszę kolejny slajd. Nasze prace w Łodziskim Lesie, ich metodykę, sposób, przebieg opisze pani archeolog, magister Joanna Jarzębska-Stąporek, którą poproszę o zabranie głosu.
<clears throat> Archeolodzy są przy pracach ekshumacyjnych, zdawałoby się, że to jest zupełnie dwie różne sprawy. Jednak nasza metodyka, sposób prowadzenia dokumentacji, prowadzenia badań jest bardzo przydatny podczas prowadzenia ekshumacji. Stąd archeolodzy właśnie bardzo często są wykorzystywani, chociażby podobnie było w Katyniu, w Charkowie, jak również pewnie też Państwo pamiętają po katastrofie również w, Katy, w, w Katyniu był również archeolodzy do, w Smoleńsku wykorzystani do przeprowadzenia jakby końcowych poszukiwań jeszcze szczątków i, i materiałów. Miejsce znaliśmy dzięki właśnie tutaj wspomnianemu już panu Józefowi. W związku z czym w miejscu, gdzie był upamiętniony grób, Odsłoniliśmy warstwę humusu, pod którą się zarysował bardzo płytko, około trzydziestu centymetrów, zarys jamy grobowej. Około trzy na dwa metry wymiary kształtu obniżonego do owalnego, przekroju nieckowatego. Przystępując właśnie do ekshumacji, zdejmowaliśmy powoli warstwę, odsłaniając kości. Niestety nie były, zwłoki nie były ułożone w żadnym porządku, zostały wrzucone do tej jamy i poupychane. Stąd widać to równie, widać to właśnie doskonale na zdjęciach niestety. Jama nie była duża, nie była głęboka. Z tego to wynikało. Doczyszczaliśmy kości, dokumentowaliśmy pod nadzorem pani antropolog, która na bieżąco opisywała. I na bieżąco wszystkie szczątki były odkładane do opisywanych pojemników. Myśmy wszystkie znaleziska, które przy szczątkach zostały odkryte, również staraliśmy się dopisywać do poszczególnych szczątków, żeby później móc przekazać czy rodzinom, czy mogły nam pomóc w identyfikacji. Poproszę kolejny slajd. To jest już sam skąp jamy grobowej. Część szczątków, część kości tu już została wcześniej wyjęta, ale widać pozostałości pięciu ofiar wrzuconych, po prostu ugniecionych w tej jamie. Z, ze znalezisk, które udało nam się zabezpieczyć, tutaj Państwo też mogą z częścią się zapoznać. Pozostały głównie, to były głównie guziki. dwadzieścia siedem sztuk guzików, z czego osiem było plastikowych, pozostałe metalowe, zostały zakonserwowane. Jest to główne znalezisko, niestety no, znajdywane w jakichkolwiek grobach. Już kiedyś Herbert napisał wiersz, co prawda dotyczący Katynia, ale jakby no jest to taka sama analogia. Oprócz tego yy, dwie sprzączki, trzy w sumie, ale dwie się udało zakonserwować. Z takich przedmiotów osobistych. Yy, grzebień, fragment grzebienia z napisem kolibri, być może to jest to cała nazwa, być może jest to fragment, ponieważ w tym miejscu został ułamany, oraz yy, obrączka. Obrączka nie została znaleziona w grobie, w jamie grobowej, została znaleziona około dwóch metrów yy, od yy, grobu. Może być związana, aczkolwiek nie musi, z miejscem yy, pochówku. Yy, no i oczywiście łuski i kule. Yy, tutaj też bym poprosiła, może a jeszcze buty. Również zachowały się buty, trzy pary butów.
Na tym zdjęciu widać również, że ofiara miała skrępowane na plecach ręce. Niestety nie zachował się materiał, którym były skrępowane. Być może był to, była to jak, jakiś rodzaj sznurka. Widać, tak, jakby dramatyzm tej sytuacji, w jaki sposób oni po prostu byli, no, wrzucani do tego dołu i upychani, co widoczne było później podczas odkrywania, odkopywania. I kolejne właśnie zdjęcia. Z... Proszę dalej. Mhm. Y, to już, to teraz jeszcze może o samych ofiarach, o identyfikacji. Yy, opowie pan Wojtek jeszcze.
Tak, tak jak zostało już wspomniane, zostały w bezładny sposób ciała ofiar wrzucone do dołu. Udało nam się ustalić kolejność, w którym te szczątki, czy te osoby wpadały do, do jamy. Wystrzelono podczas egzekucji około siedemdziesięciu pocisków. Dobijano ich również, kiedy byli w jamie. Wynikało to z odnalezienia kul w spągu, czyli w dnie jamy. Jeśli chodzi o identyfikację genetyczną, w każdym przypadku w związku z naszymi pracami od, ze szczątków pobieramy materiał genetyczny, który profilowany jest w Instytucie Genetyki Sądowej w Bydgoszczy, po to, aby realizować główne założenie fundacji, czyli zwracanie imion. Jest to materiał porównawczy, do którego porównujemy z kolei materiał pobrany od żyjących, chociaż nie zawsze, od żyjących przodków ofiar. Udało nam się w wyniku prowadzonej kwerendy w związku z apelami, które drukowała prasa, ogłaszała prasa, dotrzeć do rodzin dwóch spośród typowanych przez nas rodzin. Były to rodziny Bolesława Gnozy i obecny tutaj na sali pan Antoni Gnoza, który jest bratem ofiary. Pobraliśmy od pana Antoniego porównawczy materiał genetyczny. Również został sprofilowany w Instytucie Genetyki Sądowej i na podstawie porównania ustalono pokrewieństwo pomiędzy szczątkami odnalezionymi w jamie a panem Antonim Gnozą, co Jest istotą identyfikacji. Podobnie było z panem, z panem Edwardem Trzcińskim, Eugeniuszem, przepraszam, Trzcińskim, do którego dotarliśmy również poprzez pomoc tutaj regionalistów, osób zainteresowanych historią Ostrołęki i też do Państwa przy okazji apeluję, jeśli wiecie Państwo o osobach związanych, spokrewnionych z kolejnymi ofiarami jeszcze niezidentyfikowanymi, czyli Bronisławem Lisem i Władysławem Prusaczykiem, bo do tych rodzin jeszcze nie dotarliśmy, to bardzo prosimy o kontakt z nami. W celu ułatwienia tego kontaktu uruchomiliśmy również infolinię, która funkcjonuje cały czas, infolinię Fundacji Niezłomni osiem osiem sześć osiem osiem sześć czterysta czterdzieści. Jest ona publikowana i na naszej stronie, na Facebooku, na ulotkach, na różnych materiałach, właśnie w celu przekazywania takich informacji. Istotą, jak powiedziałem, naszego działania jest dotarcie do rodzin, zidentyfikowanie e, ofiar i oczywiście uroczysty pochówek. Kolejnymi osobami w związku z tym, że wśród zamordowanych byli bracia Dominik i Ludwik Trzcińscy, stąd wzięły się właśnie trzy osoby, mimo że dotarliśmy do, e, tylko do dwóch rodzin. E, byli to bracia, e, którzy urodzili się w Stanach Zjednoczonych. Różnica wieku między nimi wynosiła dwa lata. Jeden z braci, Ludwik, został wrzucony lub wpadł do jamy grobowej jako pierwszy. Jego zwłoki były ułożone na plecach, zorientowane na osi zachód-wschód, z głową zwróconą w kierunku wschodnim. Podczas analizy antropologicznej w czaszce znaleziono kulę. Dominik Trzciński został wrzucony lub wpadł do jamy grobowej jako ostatni. Zwłoki ułożone były na brzuchu, zorientowane na osi zachód-wschód, z głową zwróconą w kierunku wschodnim. Bolesław Gnoza, urodzony w dwudziestym pierwszym roku, został wrzucony lub wpadł do jamy grobowej jako czwarty. Zwłoki ułożone były na brzuchu, również z głową zwróconą w kierunku północny-wschód. Nogi ugięte były w kolanach pod kątem prostym, a stopy skierowane w kierunku stropu jamy. Podczas analizy antropologicznej w kości biodrowej stwierdzono otwór prawdopodobnie powstały po przejściu pocisku. Ekshumowane osoby nie miały przy sobie zbyt wielu przedmiotów, które mogą i zawsze są pomocne przy identyfikacji. Naprowadzają na, na, na trop, na pochodzenie szczątków. Tak jak powiedziała Pani archeolog, znaleźliśmy przy szczątkach grzebień, znaleźliśmy w pobliżu jamy grobowej obrączkę, która mogła należeć do jedynego żonatego mężczyzny z tej piątki, czyli do Bronisława Lisa. Bronisław Lis był żołnierzem siedemdziesiątego Grodzieńskiego Pułku Piechoty, siedemdziesiątego szóstego Grodzieńskiego Pułku Piechoty i miał trójkę dzieci w wieku jeden, trzy i pięć lat. Poproszę o kolejny slajd. To właśnie omawiane przedmioty osobiste, które możecie Państwo obejrzeć, fotografować. Prosimy, aby nie dotykać, gdyż łuski są dość niestabilnym, o niestabilnym ekspozytorze. Omawiany wcześniej grzebień, który przynależał do szczątków oznaczonych jako L O A pięć, obrączka w odległości dwóch metrów od jamy grobowej, która leżała w miejscu, w którym też stał pluton egzekucyjny, bo udało nam się oczywiście odtworzyć, szczegóły zawarliśmy w raporcie archeologicznym, udało nam się odtworzyć miejsce, w którym stał pluton egzekucyjny na podstawie, przepraszam, na podstawie y, zagęszczenia łusek akurat w tym miejscu. Y, odtworzyliśmy również film, w którym y, strzela pistolet maszynowy Pepesza, więc widzieliśmy mniej więcej, jaki jest odrzut, gdzie stał pluton egzekucyjny. Jamę grobową skazańcy musieli wykopać sobie sami. Była to jama o nieregularnych kształtach i właśnie w miejscu, w którym stał pluton egzekucyjny, w kawałku materiału, który został zakonserwowany, zabezpieczony, znaleźliśmy tą obrączkę. Być może była zawinięta w chusteczkę, być może w jakiś materiał i, i ukryta, schowana bądź zgubiona. Znaleźliśmy również trzy cywilne sprzączki, guziki, buty. Nie wszyscy mieli buty, tylko trzy osoby. To był marzec. Jedna, jak wspomniała już koleżanka, osoba miała skrępowane z tyłu ręce. I według analizy antropologicznej, podkreślam, nie analizy genetycznej, która w stu procentach ustala tożsamość, ta najstarsza osoba, czyli właśnie Bronisław Lis, miał skrępowane ręce. Proszę o kolejny slajd. Tutaj widzicie Państwo, widzicie Państwo slajd odnoszący się właśnie, opisujący elementy amunicji i zdjęcie broni, z której zostali rozstrzelani. Chociaż też, jak wspomniał bezpośredni świadek, oddawano strzały pojedyncze na początku, czyli prawdopodobnie z tetetki, czyli pistoletu strzelano do, do zamordowanych. Cechą, taką ciekawostką, po której można ustalić, czy amunicja została wystrzelona z pistoletu maszynowego, czy z broni krótkiej, jest uderzenie w spłonkę. Tutaj widzimy, że wszystkie te łuski mają mocno uderzone spłonki centrycznie, więc to wskazuje na użycie właśnie pepeszy, pomijając już oczywiście wielość tych łusek. W przypadku broni krótkiej te uderzenia są dużo płytsze, niecentryczne, z różnymi przesunięciami. Po tym można ustalić, czy jakiej broni użyto. Oczywiście sama amunicja wskazuje na pochodzenie rosyjskie. Jest to produkcja ustalona i co do roku, i co do fabryki, chociaż oczywiście serie mogą być różne, ta amunicja była mieszana.